Dziś zacznę od zapytania. Czy zdarzyło się komuś kiedyś zapomnieć zamknąć okno, zgubić klucze, zapomnieć, czy wyłączył żelazko wychodząc z domu, ma trudności w skupieniu uwagi, trudności w uczeniu się nowych rzeczy, czy zaburzenia snu? Jeżeli takie problemy są sporadyczne, to nie jest to duży problem. Natomiast jeżeli powtarzają się i trwają dłużej, być może rozwija się proces otępienny. Początek to łagodne zaburzenia poznawcze. Nie wiem, czy wiecie, ale proces otępienny rozpoczyna się już w wieku trzydziestu do czterdziestu lat, a objawy choroby Alzheimera można wykryć już dwadzieścia lat przed wystąpieniem klinicznych objawów, czyli takich zauważalnych przez pacjenta i przez otoczenie. Z webinaru, który właśnie dla Was przygotowuję, dowiesz się między innymi, jak wykryć wczesne objawy zaburzeń poznawczych, czyli łagodne zaburzenia poznawcze. Dowiesz się, czy tomografia komputerowa wykryje chorobę Alzheimera. Dowiesz się, jakie są najczęstsze powody otępienia, bo jest ich bardzo wiele. Dowiesz się wreszcie, co możesz sam zrobić, aby opóźnić proces zaburzeń pamięci. Dowiesz się również, jakie leki stosować, aby poprawić pamięć i dowiesz się, jak leczy się chorobę Alzheimera oraz czy są jakieś nowe metody diagnostyczne i te terapeutyczne. To wszystko opowiem na webinarze, bezpłatnym webinarze, który właśnie dla Was przygotowuję, którego emisja odbędzie się pierwszego grudnia obecnego roku o godzinie osiemnastej, to jest czwartek. Webinar wymaga zapisania się, gdzie link będzie podany poniżej tego wystąpienia. Natomiast do, dla każdej osoby, która zapisze się, przygotowałam darmowy prezent, czyli e-book, który tematycznie związany jest z pamięcią. Pobierzesz go, jeżeli zapiszesz się na spotkanie. Spotkanie będzie bardzo ciekawe, będzie bardzo dużo wiedzy merytorycznej, jak zwykle, potrwa około godziny. Po moim, mojej prezentacji ze slajdami będzie sesja pytań i odpowiedzi, czyli sesja Q and A, więc jeżeli masz jakieś pytania dotyczące właśnie zaburzeń pamięci, czy to łagodnych, czy to procesów już bardziej zaawansowanych, to przygotuj, postaram się na wszystkie pytania odpowiedzieć. Zapraszam więc serdecznie na webinar osiem, pierwszego grudnia o godzinie osiemnastej. Do zobaczenia.